Pomijając ten fakt, że znajdujemy się w bezpiecznym i bardzo przytulnym miejscu w północnej Tajlandii, chciałbym Wam przedstawić pięć rzeczy, które musisz zobaczyć w Bangkoku.
Pierwsza rzecz, którą musisz zrobić w Bangkoku, to oczywiście spróbować ulicznego jedzenia.
No to pierwszy przystanek, na razie na jedzonko i śniadanko. Królik też zgłodniał, więc zaraz jemy zupeczkę i jedziemy dalej.
I nie martw się, że z każdego Ministerstwa Spraw Zagranicznych płynie głos rozsądku, żeby nie próbować ulicznego żarcia, ponieważ może to skutkować wieloma niepotrzebnymi chorobami, które możesz się nabawić w krajach tropikalnych. Po prostu spróbuj. Masz pewność, że jedzenie zazwyczaj jest świeże, jest bardzo dobre, jest świetnej jakości, bo przygotowują to zwykli ludzie, którzy od lat specjalizują się właśnie w takiej ulicznej szamie. Miejsce, które nie świeci pustkami i jest uczęszczane zazwyczaj przez lokalne osoby, może gwarantować to, że jedzenie jest dobre, smaczne, świeże i tanie. Dlatego śmiało kosztuj lokalnych przysmaków, które są podane wręcz na ulicy, żeby po prostu posmakować, jak smakuje prawdziwa Tajlandia. Kolejną rzeczą, którą musisz zobaczyć w Bangkoku, to są świątynie Buddy. W samym Bangkoku jest ich ponad kilkaset, ponieważ około dziewięćdziesiąt procent Tajlandczyków to właśnie wyznawcy buddyzmu. Jedna z największych świątyń w Bangkoku to Wat Pho, świątynia leżącego i odpoczywającego Buddy. No, niewątpliwie jego pozycja przypomina Buddę, który miałby za chwilę przyciąć komara. Poza tym pamiętaj, żeby zachowywać się godnie w ciszy i oczywiście ściągnąć buty. Królik, spadaj. Kolejne miejsce, które musisz zobaczyć i Was teraz zabieram, to są różnego rodzaju markety. Czym jest market w Bangkoku?
Jest to miejsce, gdzie można dostać wspaniałe jedzenie za kilka groszy, za kilka złotówek na pewno. Od na przykład takiej tutaj pani jakieś tam ko- koraliki, to nie są koraliki, mm, nieważne.
Tak naprawdę każda większa ulica w Bangkoku jest przepełniona różnego rodzaju sklepikami, w których możesz kupić dosłownie wszystko. Jednak kilka marketów zasługuje na szczególną uwagę. Ja osobiście nie jestem wielbicielem takich oto miejsc, ponieważ raczej to nie jest na mojej liście rzeczy do zobaczenia, ale muszę przyznać, że markety w Bangkoku zrobiły na mnie wrażenie, szczególnie, że ich jest całe multum, więc jak najbardziej powinieneś je znać i zobaczyć.
Kolejną rzeczą, którą musisz koniecznie spróbować w Tajlandii, to jest oczywiście tajski, słynny tajski masaż i im ciężej, im bardziej ci powyginają, tym lepiej dla ciebie. Uwierz mi, bo akurat ta pani, która to robi, wie co, wie co robi, dlatego tajski masaż, kolejna rzecz, którą musisz zrobić w Bangkoku, a na pewno ci się przyda do, do kolejnej rzeczy, która już niebawem. Jedziemy.
Kolejną rzeczą, którą musisz zrobić w Bangkoku, to pójść się zgubić. Możesz to zrobić pieszo, możesz również wskoczyć w autobus, co raczej jest wątpliwą przyjemnością, ponieważ zazwyczaj autobusy są napchane, jadą bardzo długo i stoją w korkach. Królikowi też się nie podobało. Jednak wyskakujemy z autobusu, możemy oczywiście wybrać na przykład rikszę albo na przykład taksówkę, jednak porównując do metra lub do sieci pociągów, które kursują nad Bangkokiem, wypada to drogo. Jak wygląda transport pociągami i metrem? Bardzo prosto, kupujemy kartę, odbieramy kartę, wkładamy kartę i jedziemy. Pociągi kursują bardzo często i są klimatyzowane. Jednak najlepszym rozwiązaniem, które udało mi się odkryć, jest to oczywiście skuter. Wypożyczamy z wypożyczalni za dwieście lub czterysta batów skuter, to jest około dwudziestu do czterdziestu złotych na dzień. Zalewamy za około osiemdziesiąt batów, to jest około osiem złotych za dzień. Tak, osiem złotych za dzień i możemy śmiało jechać.
Uhu, jedziemy na skuterku!
Można wypożyczyć z wypożyczalni lub pożyczyć od kumpla, jak ja to zrobiłem, ale największym wyzwaniem jest to, że trzeba dostosować się do ruchu lewostronnego i to przysporzyło mi również najwięcej kłopotów. Na szczęście obyło się bez wypadków. Mi najbardziej podpadł ten sposób podróżowania po Bangkoku i całej Tajlandii tak naprawdę, ponieważ jedziesz tam, gdzie chcesz, kiedy chcesz, z kim chcesz i na dobrą sprawę to od ciebie zależy. Sam jesteś sobie sterem, żeglarzem i okrętem i docierasz do takich miejsc, gdzie zazwyczaj normalni turyści nie docierają. Więc bierz skuter i jedź na podbój Bangkoku, a trafisz na przykład w takie miejsca jak to.
Jeżeli spodobał Ci się ten film, zapraszam na mojego Instagrama, Facebooka oraz subskrybuj kanał.
ดวงตาของฉันมันมืดมิดแต่ชีวิตฉันยังไม่มืดลง แม้ความรักยังเคยมีมั่นคง จะล้างใจไม่หวนกลับคืนมา ออกยำไปวันตาที่โซ ไม่รู้คืนรู้วันเวลา เศษคือเศษความที่ผ่านมา ช่วยเมตตาฉันมา เป็นครั้ง